Sponsorem programu jest forBET, sponsor Plus Ligi.
Rozpoczynamy nasze spotkanie w 2017 roku. Po przerwie świąteczno-noworocznej wracamy z nowymi siłami i szykujemy się na 20. kolejkę Plus Ligi. Marcin Lepa, kłaniam się nisko. Dzień dobry.
Witam Cię, Marcinie. Michał Ostafijczuk, firma forBET. Witam Państwa serdecznie.
Michał, dużo się działo przez ostatnie tygodnie. Puchar Polski troszeczkę namieszało to też w tabeli Plus Ligi, a myślę, że ostatnia kolejka tym bardziej zostawiła nam kilka znaków zapytania. Zacznijmy w takim razie od drużyny, która przeżywała, wydawałoby się, kryzys, że była krytykowana, a jednak Asseco Resovia ogrywa PGE Skrę Bełchatów i w tej chwili szykuje się do starcia z Cuprum Lubin. Kto faworytem? Czy to będzie kolejne gładkie zwycięstwo ekipy z Rzeszowa?
Tak jak wspomniałeś, jeszcze kilka tygodni temu wydawało się, że Resovia przeżywa kryzys. Bardzo dużo doniesień medialnych o rozłamie w drużynie. Resovia w idealny sposób zaprzeczyła, ograła PGE Skrę Bełchatów. Jest na fali i myślę, że z zespołem z Lubina nie powinna mieć większych problemów. Sensacją dla mnie byłoby ugranie przez Lubinian jednego seta w tym spotkaniu.
Ja tą sensację wietrzę, a wiesz dlaczego? W Lubinie było 3-0 dla Cuprum. Tam zagrywką potrafili troszeczkę napsuć krwi swoim przeciwnikom i to chyba byłby klucz do ewentualnego urwania jednego seta, a może jednego punktu.
Resovia jednak gra, zauważ, zupełnie inaczej niż chociażby w tamtym meczu, niż chociażby jeszcze kilka tygodni temu, dlatego, tak jak powtórzę, tak jak wspomniałem, gładkie 3-0 Resovii w tym meczu. Tak widzę to spotkanie.
Michał stawia więc 3-0. Oniko AZS Politechnika Warszawska kontra PGE Skra Bełchatów. Czy też gładkie 0-3, a więc zwycięstwo drużyny, która była rozpędzona, miała nawet 8 zwycięstw z rzędu, a jednak poległa w Rzeszowie. Mowa o Skrze Bełchatów?
Ja trochę mało obiektywnie patrzę na Skrę Bełchatów. Mieszkam w Bełchatowie. Wydaje mi się, że będzie tutaj bez straty punktowej, ale Skra Bełchatów ostatnio zawodzi. Zawiodła w Pucharze Polski, w finale Pucharu Polski, zawodzi w ostatnich meczach ligowych, nie gra tak jak miesiąc temu, 2 miesiące temu, dlatego nawet 2 sety dla Politechniki Warszawa nie będą wielką niespodzianką. Ja jednak troszeczkę po gospodarsku typuję w tym meczu 0-3 wygraną zespołu z Bełchatowa.
Jestem ciekaw tego starcia, tym bardziej, że Bełchatów przegrał już w Rzeszowie, teraz gra z Politechniką, a później ma serię bardzo nieprzyjemnych spotkań. Lotos, Cuprum, Cerrad Czarni, Jastrzębski, GKS Katowice. To może być walka o rozstawienie przed playoffami.
Dokładnie, więc jeżeli podopieczni Filipa Blena myślą o jak najlepszym rozstawieniu na koniec sezonu zasadniczego, nie mogą sobie pozwalać na wpadki.
w takich meczach jak chociażby właśnie spotkanie w stolicy.
Stawiamy mecze faworytów, zajmujemy się tym, co dzieje się w czubie tabeli. W takim razie nie możemy pominąć mistrzów Polski, liderów Zaksa Kędzierzyn-Koźle, zdobywcy Pucharu Polski, grają z Cerradem Czarnymi Radom. 16 zwycięstw, 49 punktów w tabeli. Czy coś może powstrzymać ekipę De Giorgiego?
No teoretycznie w sporcie niespodzianki zawsze są możliwe, ale dla mnie szaleństwem byłoby tutaj wytypowanie chociażby ugranie jednego seta przez zespół z Radomia. Gładkie, pewne 3-0 i to z dużym handicapem punktowym dla drużyny z Kędzierzyna-Koźla, która prowadzi w ligowej tabeli.
Lubię, Michał, na przekór przeciwko tobie troszeczkę szukać rozwiązań. Ja w takim razie postawiłbym 3-1 i już ci mówię dlaczego. Liga Mistrzów, wyjazd do Moskwy, a za chwilkę szykuje się taki spacer pod górę. Jastrzębski, GKS, Indykpol. To jest ścieżka przed Zaksą Kędzierzyn-Koźle. Obstawiam w takim razie, że może mieć kłopoty drużyna z Kędzierzyna-Koźla.
Ale kłopoty w postaci jednego seta, no to te 3-1, ja 3-0, tak, to zostawmy.
Jednego straconego seta. No i ostatni mecz specjalnie dla ciebie, MKS Będzin, Jastrzębski Węgiel. Wytłumacz, dlaczego ten mecz zainteresuje naszych widzów.
Ja bardzo lubię zespół z Będzina. Zespół z Będzina gra naprawdę fajną siatkówkę, ograł Cuprum Lubin 3-2, gra z Jastrzębskim Węglem. Jeżeli miałbym doszukiwać się super niespodzianki w tej 20. kolejce, to właśnie w Będzinie. I tutaj ja typuję przynajmniej ugranie dwóch setów przez gospodarzy, jeżeli nie zwycięstwo w całym spotkaniu 3-2.
Tyle z naszej strony, tyle przed 20. kolejką Plus Ligi. A jakie są wasze przewidywania?
Sponsorem programu był forBET, sponsor Plus Ligi.